Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, Karciany Lamer z tej strony. Jak widzicie, mamy podgląd na trzy nagrody, które miały być w naszym konkursie październikowym do wygrania. Teraz zobaczymy, jak tam, jeżeli chodzi o listę. Tutaj widzimy oczywiście stronkę random.org. Korzystam z niej, żeby sobie wylosować, kto z Was co dostanie. Wiadomo, żadnych pytań nie ma w moim konkursie. Każdy ma szansę, nie trzeba się wykazywać refleksem. Mamy od 1 do 38 już wstukane. Tylu mamy właśnie uczestników. Tutaj macie listę, idę od dołu. W większości widać wasze niki, pseudonimy, ksywki, jak kto lubi. Także będziemy sobie pomiędzy tymi dwoma okienkami przechodzić. Ja powoli już... Aha, jeszcze jedna rzecz, ponieważ mamy 38 uczestników, tak jak mówiłem, jeżeli będzie, no może tak światło trochę, jeżeli będzie więcej niż 50, to ta trzecia koperta będzie miała miejsce. Trzecia nagroda, niestety chowamy ją. Także zostają dwie, no i dwie osoby z 38 będą się cieszyły zwycięstwami. Ale kto wie, może już nawet w następnym konkursie uda nam się w końcu rozdać trzy nagrody. No tak, jak jesteście wszyscy gotowi, to ja tutaj już z drżącą ręką na myszce jestem. 3, 2, 1. To jest na razie nagroda druga. Klik. I numer 5. Od razu sobie kukniemy na listę. Numer 5 to jest Bartek Ziółkowski. Bartek, gratulacje. To tłum ludzi na krzesełkach bije Ci bardzo serdecznie brawa. Koperta z nagrodą drugą jest Twoja. Ja to oczywiście odpowiednio zapakuję i wyślę. Nie będę pokazywał, co to, bo przecież w poprzednim filmie było. Teraz jeżeli chodzi o nagrodę główną, chwilunia, chwilunia i klik. Ha! Numer 6. Numer 6 to jest Kacper, a chwilunia Antoszkiewicz. Kacper Antoszkiewicz, gratuluję. Więc Bartek, Kacper, odezwijcie się do mnie na PW, i bo chyba prawdopodobnie nie mam waszych danych do przesyłki. Jak tylko mi prześlecie, no to odpowiednio zapakuję i wyślę. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Zapraszam od razu na konkurs listopadowy. Już mamy 11, także będę musiał się uwijać, żeby skończyć mniej więcej tak do końca listopada. Także postaram się coś fajnego tam w tym konkursie Wam wrzucić. No a póki co to się z Wami żegnam i jeszcze raz gratuluję Bartkowi i Kacprowi zwycięstwa, a wszystkich innych pocieszam i zapraszam na kolejne konkursy, gdzie będzie można wygrać takie same fajne albo jeszcze lepsze nagrody. Trzymajcie się wszyscy. Ble, ble, pa.